Cześć, tu Sławek Łukasik. Chciałem Wam przedstawić długo wyczekiwany bike check mojego roweru, na którym się ścigałem w sezonie 2020 i w zasadzie będę się ścigał na bardzo podobnym setupie też w przyszłym roku. Rower zbudowany jest na ramie NS Bikes FUZZ 29. Pomalowany jest w barwy narodowe przez Dominika z firmy High Five Styling. Długo pracowaliśmy nad tym malowaniem i moim zdaniem wyszło fenomenalnie. Jest super niepowtarzalne i bardzo fajnie wyróżnia się na trasach. Specjalnie jest zrobiony pod Mistrzostwa Polski, ponieważ była to jedyna ważna impreza, która przede wszystkim była pewna, że się odbędzie. Więc stąd pomysł na biało-czerwone kolory pod strój Mistrza Polski. Także nie było opcji, żeby nie wygrać tego mistrza. No, robi robotę, zwraca na siebie uwagę. Myślę, że jest najładniejszy rower, jaki dotychczas miałem i przede wszystkim wyjątkowy, no bo zrobiony na specjalną okazję. Wystąpiłem też na nim na Mistrzostwach Świata. Też świetnie wyglądał na trasie. Co prawda nosi już jakieś ślady używania i gdzieś tam go odrapałem, no ale trudno, żeby tego nie zrobić. Rower zbudowany jest na zawieszeniu Öhlins. Z przodu mamy DH38, z tyłu TTX-a. Preferuję zawieszenie raczej progresywne, dość szybko działające i twarde przede wszystkim na tych prędkościach, które osiągam na trasie. Myślę, że nie ma miejsca na jakieś słabe zawieszenie i słabo działające. Bardzo dużo poświęciłem też czasu na ustawienie go idealnie pod mój styl jazdy i myślę, że to jest kluczowe, jeśli chodzi o właśnie szybką jazdę i przede wszystkim bezpieczną. Także jestem bardzo zadowolony z tego zawieszenia. Świetnie współpracuje z tą ramą, świetnie sprawdza się na najcięższych trasach, bardzo dobrze to działa. Rama jest dość liniowa, więc starałem się znaleźć taki setup dość progresywny. Z tyłu w damperze TTX mam sprężynę 457. Jest to dość twarda sprężyna. Oscyluje mniej więcej w 18-16% sagu. Zależy od ustawień zawieszenia. Także, no, tak jak mówię, preferuję raczej twardsze zawieszenie. Co prawda często zmieniam sprężyny, często zmieniam ustawienia dampera, w zależności od na jakiej trasie jeżdżę. Im bardziej płasko, tym bardziej twardo i na tyle. Im stromsza trasa, tym lubię, jak ten rower mocno siedzi w zawieszeniu i jest dość nisko. Jeżdżę na hamulcach Magury.
W nich mam wsadzone klocki z firmy Galfer. Głównie jeżdżę na klockach zielonych. Z przodu tarcza 223, większa, bo przy dużym kole jednak warto mieć lepsze hamowanie niż przy 27 i to bardzo mocno odczułem na długich, stromych trasach. Z tyłu już jest standardowa 203, ale też zdarzało mi się jeździć na większej, jak była dość długa trasa, bardzo stroma, to jednak trochę brakowało tego hamowania. Ponadto koła są poskładane najlżej jak to możliwe. Cienkie szprychy Sapima, bardzo lekkie, aluminiowe nyple, koła i piasty standardowe NS-a. W to mam założone wkładki Kaszkora, wszystko jest zalane mlekiem. Co do mleka raczej staram się używać takich sprawdzonych mieszanek typu Stance, chyba najbardziej zdaje egzamin w zjeździe. Opony no to już zależy od warunków. Tu mam akurat jeszcze opony założone praktycznie z Mistrzostw Świata, czyli Maxxis Shorty. Jedyne opony w Leogangu, które zdawały egzamin i które jakoś trzymały. Czasami rezygnuję z wkładki z przodu. Wszystko jakby zależy od tego, na jakiej właśnie trasie jeżdżę. Jeżeli nie ma dużo kamieni, nie ma gdzie dobić, rozwalić obręczy, staram się jednak myśleć o tej wadze i albo wkładam tylko jedną do tyłu, albo właśnie dwie, zależy właśnie jak to tam wygląda. Ciśnienie w oponach, na jakim zwykle jeżdżę mniej więcej to jest 1,5, 1,6 z przodu, 1,8, 1,9 z tyłu. Co prawda zależy na jakiej trasie też, w jakich warunkach, ale to jest, no, na pewno nie schodzę niżej, jedynie że jest już bardzo ślisko i praktycznie nie ma prędkości na trasie, żeby gdzieś dobić i rozwalić obręcz, wtedy można coś pokombinować niżej. Ale tak jak mówię, na treningach czy na zawodach, to ciśnienie tam oscyluje właśnie w tych granicach. Całość jest poskładana na napędzie SRAMa. Jedyne co to korby mam wsadzone Shimano Saint. Korby mam wkręcone pedały Crank Brothers Mallet. Sprawdzają się najlepiej. Przetestowałem chyba wszystkie marki pedałów, jakie są i jednak Crank Brothers jest bezkonkurencyjny. Napinacz Mozarta, Z rolką na dole, czyli pełny napinacz powoduje, że rower jest dużo cichszy i nie słychać tak napędu, a wiadomo, cichy rower to też daje dużo prędkości na trasie. Założyłem tutaj mega lekki łańcuch KMC, jest cały ponawiercany, chyba najlżejszy na rynku, przynajmniej tak mi się wydaje. Szukałem bardzo długo i sprawdzałem i chyba ten wychodził najlżej. Co mamy jeszcze? Gripy, Death Grip od Brendana. Też próbowałem z różnymi gripami, z różnymi grubościami i te mi pasują najlepiej. Poza tym takie drobne komponenty typu kierownica NS Bikes, szerokość 780. Próbowałem też na różnych szerokościach, 780 chyba najbardziej mi pasuje. Nie jestem aż tak szeroki w barkach, nie mam aż tak długich rąk, żeby mieć dużo szerszą niż ta. W rowerze enduro mam w zasadzie też praktycznie identyczny setup i bardzo mi to pasuje. Siodełko Octan One, sztyca w zasadzie nawet nie wiem jaka, przechodzi z roweru na rower od 6 lat, więc to chyba najstarszy komponent, który jest w tym rowerze i używam go od początku, jak jeżdżę na ramach NS Bikes. No i co, to chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie roweru, piszcie śmiało w komentarzach i do zobaczenia wkrótce.